Ochronę przyrody i ekologię kojarzymy głównie z wiekiem dwudziestym, może dziewiętnastym, ale wbrew pozorom, jako ludzie, wprowadziliśmy prawa ochrony przyrody już dawno temu. Tak dawno, że musielibyśmy cofnąć się do czasów, kiedy po ziemi chodził Bolesław Chrobry. W jedenastym wieku wprowadził ograniczenie polowania na bobry, a w czternastym wieku Statut Wiślicki wprowadził kary za wyrąb dębów w cudzych lasach. Czy współczesne przepisy są wystarczającym narzędziem, by sprostać wyzwaniom zrównoważonego rozwoju? Jak wygląda odpowiedzialność prawna w kontekście działań ekologicznych? Na te i inne pytania odpowiemy w dzisiejszym podcaście. Ja nazywam się Michał Pietruszewski, a Państwo słuchają podcastu EkoLOGICZNI.
EkoLOGICZNI podcast.
Naszą rozmówczynią jest wybitna specjalistka w dziedzinie publicznych praw podmiotowych do środowiska, pani profesor Ewa Czech z Wydziału Prawa Uniwersytetu w Białymstoku, badaczka, wieloletni praktyk wykonujący zawód adwokata i autorka przełomowych publikacji, które rzucają nowe światło na zagadnienie publicznych praw podmiotowych do środowiska oraz odpowiedzialności prawnej w środowisku ze szczególnym uwzględnieniem szkód w środowisku. Pani profesor, witam serdecznie i dziękuję, że zgodziła się pani do nas dołączyć.
Bardzo dziękuję Państwu, bardzo dziękuję Panie Michale. Jest mi bardzo miło brać już dzisiaj udział w tym podcaście. Mam nadzieję, że przyniesie on efekty dla nas wszystkich, również dla mnie.
My też mam taką nadzieję. Dziękuję bardzo, że zgodziła się Pani nas dołączyć, tak jak wspomniałem. I od razu, kiedy myślę o kwestii związanej z odpowiedzialnością za środowisko, z prawem, które się z tym wiąże, to mi się przypominają takie dwie historie. Jeśli Pani pozwoli, to teraz je pokrótce opowiem. Pierwsza z nich dotyczy tego, jak zostały wytrzebione bobry praktycznie niemalże do końca na terenach Kanady przez kompanię Zatoki Hudsona, która polowała na te bobry po to, żeby pozyskiwać ich futra, z których później robiono kapelusze. A druga historia dotyczy bizonów w Stanach Zjednoczonych, które jeszcze przed pojawieniem się białego człowieka były bardzo liczne na wielkich równinach. Było ich, niektórzy estymują, nawet sześćdziesiąt milionów, a pod koniec osiemnastego wieku zostało ich tylko pięćset czterdzieści jeden sztuk. No i moje pytanie jest teraz takie, bo w tamtym okresie nie było żadnych praw dotyczących ochrony zwierząt, przyrody jako takiej. Kto jest odpowiedzialny za tą przyrodę? Kto jest w tamtej sytuacji był odpowiedzialny oraz kto generalnie, możemy powiedzieć tak, w całym świecie, w Polsce, w Unii Europejskiej jest za tą przyrodę odpowiedzialny?
Panie Michale, bardzo dziękuję za przytoczenie tych dwóch przykładów, ale zacznijmy od tego, że przyroda jest elementem środowiska. Skupmy się na pojęciu środowisku, które jest w mojej opinii pojęciem szerszym od pojęcia przyrody i miło mi, że pan zauważył, że my jako kraj bardzo dawno żeśmy wprowadzili swoje regulacje. Że nie jest to, tak jak pan słusznie zauważył, to co się wydarzyło w ostatnich latach, w ostatnim wieku czy w poprzednim wieku. Bo tak jest. Ale kto jest odpowiedzialny za środowisko? Możemy podejść do tego typowo prawnie, ale tak naprawdę również ta kwestia, jak wszystkie kwestie prawne, mają swoje Podłoże aksjologiczne. I tutaj tak naprawdę kto jest za to odpowiedzialny, uzależnione jest od tego, jak widzimy człowieka w stosunku do innych elementów środowiska. Ponieważ jeżeli weźmiemy definicję legalną, czy środowiska, czy przyrody, to nie zobaczymy w niej człowieka, czyli każdego z nas.
Wyłączamy jakby człowieka z
To znaczy może nie tyle wyłączamy, bo te definicje są otwarte. Przede wszystkim definicja środowiska jest otwarta. Tam jest podane są przykłady, tak, że są to określone rzeczy, może nie tyle nawet rzeczy, bo w sensie cywilistycznym to nawet nie muszą być rzeczy. To może być na przykład klimat, który ma charakter raczej niematerialny. Natomiast człowiek nie jest wymieniany wprost. Natomiast żyjemy już w takich czasach, że człowiek jest w różnej roli społecznej, bo jest albo osobą fizyczną, albo jest przedsiębiorcą i musimy to również brać pod uwagę. Natomiast kto jest odpowiedzialny? Bez wątpienia każdy z nas. Ja osobiście jestem zwolennikiem, żeby człowiek był opiekunem środowiska, przyrody, ale nie wyłączał się z tych wartości, tylko był częścią z nich, bo tylko wtedy mamy szansę przetrwać jako gatunek i nie zniszczyć tego miejsca, w którym żyjemy. Jak pan też zauważył w swojej wypowiedzi, mówił pan o zrównoważonym rozwoju. Na poziomie międzynarodowym bardzo często nie mówi się w ogóle o prawie środowiska czy prawie ochrony środowiska, mówi się o prawie zrównoważonego rozwoju. U nas te wartości się wydziela. Co więcej, jest zasada zrównoważonego rozwoju określona w artykule, na przykład wskazana w artykule piątym Konstytucji, ale w ustawie Prawo ochrony środowiska już jest tylko definicja zrównoważonego rozwoju. Ale wracając do tego, kto jest odpowiedzialny, bo zaraz być może przyjdziemy do innych kwestii, w mojej opinii każdy z nas. Natomiast jeżeli jeszcze mogę powiedzieć jedno zdanie, jestem coraz dalsza, tak jak moi koledzy, którzy staramy się wieść do przodu prawo ochrony środowiska. Nie mówmy już o prawie ochrony środowiska, mówmy tak jak na całym świecie o prawie środowiska. I dzielmy być może to prawo, ale tylko dla celów badawczych i praktycznych na prawo ochrony środowiska i na prawo gospodarowania środowiskiem. W mojej opinii tylko połączenie tych dwóch wartości pozwoli na zrealizowanie zrównoważonego rozwoju.
Rozumiem, bo mi się od razu, kiedy mówiła pani o tym wyłączeniu człowieka z tego środowiska, tym takim poglądzie, że rzeczywiście go czasem kultywujemy, od razu przypomniało się, że bardzo często wydzielamy na przykład obszar Parku Narodowego, rezerwat Parku Krajobrazowego i myślimy o tym, że to tam jest przyroda, tam jest środowisko, a my w miastach żyjemy w jakimś oderwaniu od tego wszystkiego. Na dobrą sprawę tak wcale nie musi być, bo wszystkie te elementy, które nas otaczają, nawet samo miasto jako ekosystem, też jest elementem tego środowiska i wpływa i rezonuje z innymi częściami środowiska.
Jeszcze raz w takim razie powiem od bardzo wielu lat i jak gdyby kierujemy się jeszcze jedną ideą. Ta idea sprowadza się do tego, że właśnie trzeba wskazać taki sposób, aby interesy mogły ulec pogodzeniu. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że sam interes publiczny ma bardzo wiele wymiarów. Ale teraz odwołam się do mojego znakomitego kolegi, profesora Wojciecha Radeckiego, który już bardzo wiele lat temu powiedział. Prawo ochrony środowiska i w ogóle środowisko jest trochę inną wartością prawną. Być może dlatego, że jest bardzo mocno zbliżony do życia i zdrowia. I nie można w kwestiach środowiskowych oddzielać sztywno Interesu publicznego od interesu prywatnego. Bo gdzie jest granica między interesem prywatnym a publicznym? Czy jeżeli coś dotyka ogromnej połaci, ogromnego obszaru, albo na przykład bardzo cennej, na przykład zabytku przyrody, o którym pan mówi, czy nawet rezerwatu, to czy jest to tylko interes publiczny? Czy naprawdę, jeżeli zniszczymy na przykład lasy w dłuższej perspektywie i nie będziemy mieli czym oddychać, czy jest tylko naprawdę interes publiczny? Przecież dotknie on końcowo każdego z nas. Jeżeli nie będziemy mogli oddychać, to po prostu przestaniemy funkcjonować. Wiele lat temu robiłam projekt na temat wyginięcia dzikich pszczół. Mało kto z nas wie, że jeżeli wytrzebimy pszczoły, przestaniemy jeść, bo nie będziemy po prostu mieli co jeść. Dzięki temu projektowi, w którym były bardzo aktywne, zaangażowane lasy państwowe, pszczoła została wpisana, dzika pszczoła, na listę UNESCO.
Przyznam szczerze, że chyba nigdy nie widziałem dzikiej pszczoły.
Bardzo słuszna uwaga. <laughs> Dlatego aż z Azji przyjeżdżano do nas, żeby pokazać, jak się robi barcie. Ale do czego zmierzam? Zmierzam też do tego, że tak naprawdę na przykład ogromną wartością jest Puszcza Białowieska, tak? Tylko pamiętajmy, że w Puszczy Białowieskiej są również różne interesy. I teraz, jeżeli przeciwstawimy interesy publiczne, rozdzielimy je sztywno od interesów indywidualnych, w mojej opinii dojdzie do najgorszego możliwego rezultatu. Ja zawsze wychodzę z takiego założenia i mam nadzieję, że większość prawników zajmujących się tym prawem też. Należy podmiotom prawa wskazać takie rozwiązania, żeby chciały chronić środowisko. Nie musiały, a chciały, bo obejść przepisy jest najłatwiej. Najłatwiej mając dobrych prawników, ale to nie jest to, do czego powinniśmy dążyć. Moim zdaniem dalej problemem jest to, że przedsiębiorca woli zapłacić bardzo wysoką karę, nawet kilkaset tysięcy, czy nawet milion, niż uregulować kwestie środowiskowe. Ale może źle to ujęłam, że woli. On musi, ponieważ uderzymy teraz może w taki dosyć newralgiczny punkt, ale sprowadzający się do tego, że przedsiębiorcy bardzo chętnie, i nie tylko przedsiębiorcy, ja myślę, że wszyscy ludzie bardzo chętnie by chronili środowisko, gospodarowali z tym środowiskiem zgodnie z przepisami, gdyby łatwiejsze były relacje z administracją publiczną. I te relacje, nie nazwałabym ich trudnymi, ale wymagającymi pracy, nie wymagają ze słabego wykształcenia tych ludzi, absolutnie. Tylko to, co pan sam wskazał, również z kwestii politycznych, bo nie wszystkie decyzje, nawet nie tyle, że nie są, ale nie mogą być oderwane od rzeczywistości, a szczególnie jeżeli mówimy o samorządzie lokalnym, samorządzie terenowym, to jest tam tak, że są różne grupy nacisku i nie zawsze te racje, które są racjami zgodnymi z prawem, wygrywają. Co więcej, uważam, że problemem jest to, że bardzo często zasada zrównoważonego rozwoju staje się w polskim systemie prawa i w orzecznictwie taką zasadą wytrychem, że jak ktoś, jak ktoś już nie ma co powiedzieć, to mówi, ale żeby zrealizować zasadę zrównoważonego rozwoju jest tak czy tak. I za każdym razem może być to zupełnie co innego. Także ja widzę tutaj problem, właśnie do tego się sprowadzający, że potrzeba cały czas pracy i wypracowywania kompromisu, bo są mechanizmy już istniejące, które wprost wskazują, że ludzie bardzo chętnie będą chronić środowisko. Najlepszym przykładem tego są panele słoneczne, które są dofinansowywane. Czysta energia, tak? Ludzie chcą to montować, ponieważ dostają dofinansowania i bardzo dobrze.
I właśnie o to chodzi. Bo jeszcze jest druga kwestia, o której się rzadko myśli i rzadko mówi. Natomiast ona niestety występuje bardzo często w praktyce. Jest tak, że odpowiedzialność prawna w, w ochronie środowiska wcale nie sprowadza się do odpowiedzialności administracyjnej. Jedno zdarzenie może wywołać jednocześnie odpowiedzialność administracyjną, cywilną i karną. I jest tak, że jedno zdarzenie, na przykład pożar na składowisku odpadów, powoduje to, że ktoś musi zapłacić milion złotych i ma bezwzględnie orzeczoną karę pozbawienia wolności. I teraz jest pytanie, czy musiało tak być? Bo prawda jest taka, że w tym momencie kariera nie tylko jako przedsiębiorcy, ale w ogóle kariera, może źle to ujęłam, życie tego człowieka obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Nie zawsze jest to jego winą. Natomiast być może, gdyby, gdyby te relacje wyglądały troszkę inaczej, one już w tej chwili się zmieniają i bardzo dobrze, bo administracja publiczna odchodzi od takiego sztywnego podejścia metody władczej, czyli ja mówię, że ma być i tak ma być. Organy już coraz częściej współpracują. To się widzi na oględzinach, podczas rozmów. Ja akurat prowadzę praktykę w całej Polsce i muszę powiedzieć, że są naprawdę miejsca, gdzie te relacje są świetne. Po prostu świetne. I to z organami kontrolującymi. I wcale nie jest tak, że oni robią to, co chce przedsiębiorca. Nie, ale jesteśmy w stanie wypracować rozwiązania właśnie chroniące środowisko. Bo jeszcze jest jedna kwestia, to pewnie zainteresuje prawników. Tak naprawdę co motywuje człowieka, żeby coś zrobić? Jeżeli wie, że albo zrobi, musi podjąć decyzję, robię czy nie robię. Bo czasami jest tak, że wcale nie wiem, podejmując decyzję i, podejmu- i podejmując czynności, wcale nie mam pewności, że osiągnę efekt. Ale jest pytanie, czy jeżeli mnie docenią, że osiągam efekt i z tego powodu nie będą mnie karać, to ja ten podejmę te czynności. Ale, czyli o czym mówimy? O odpowiedzialności na zasadzie winy. Czyli jeżeli rzeczywiście będę winny, to rozumiem, schylam głowę, powinienem ponieść odpowiedzialność. Ale jeżeli w prawie administracyjnym najczęściej jest tak, że czy zrobię, czy nie zrobię, to i tak dostanę po łbie, nazywając to kolokwialnie, czyli mam do czynienia z odpowiedzialnością absolutną, no to po co mam się wysilać? I to jest ten problem, bo środowisko jest wartością prawną naprawdę bardzo zbliżoną do życia i zdrowia. Co z tego, że będzie represja? Co z tego, że nawet czasami będzie kompensacja, która nie zawsze jest możliwa. Tutaj najważniejsza jest prewencja. W ochronie, w gospodarowaniu środowiskiem podstawową funkcją jest prewencja.
To niesamowite, dlatego że w ogóle już w całym tym naszym podcaście, bo ten podcast nagrywamy już na koniec, mam taką myśl, która mi się od już jakiegoś czasu towarzyszy, ale rozmowa z panią mi ją potwierdza, że to wszystko jest znacznie bardziej skomplikowane, niż byśmy chcieli na początku przyznać. Można stwierdzić na przykład, że a po co plastiku używać, skoro szklane butelki są bardziej ekologiczne, można wykorzystać wielorazowo, ale jednocześnie są ciężkie i się tłuką, trzeba, trzeba, to, trzeba to też posprzątać. Tutaj ja na przykład miałem bardzo głębokie przeświadczenie na temat tego, że taka polityka i prawo mówiące o tym, że jeśli nie będziesz przestrzegał prawa ochrony przyrody, to dostaniesz po łbie, <laughs> tak jak pani wspomniała, poniesiesz karę, na przykład będziesz musiał zapłacić nie wiadomo jakie tam właśnie jakieś kary, no to w takim razie co mogę zrobić? Mogę albo zapłacić tą karę, jeśli coś nie jestem w stanie tego inaczej zrobić, albo spróbować znaleźć jakieś wyjście, które pozwoli mi, nie wiem, zaszkodzić w jakiś sposób przyrodzie, ale jednocześnie nie płacić tej kary. I to rzadko bywa raczej na zasadzie takiej współpracy właśnie, że no bo każdy z nas, myślę, ma takie jakieś przeświadczenie, mniej lub bardziej zmotywowane do tego, że przyrodę należy chronić. Chyba nie ma takiej osoby, żeby powiedziała, że ona sama sobie poradzi, to jest nieistotne i w ogóle przyrodę trzeba zniszczyć. Ale jednocześnie rzadko mamy takie podejście, wydaje mi się często, do ochrony przyrody, które pomagałoby nam raczej współpracować i uwzględniać interesy wszystkich osób wchodzących w ten układ, niż autorytarnie mówić, że o tutaj trzeba to w jakiś sposób ukrócić, bo wy tam na przykład wasza produkcja sprawia, że wydajecie do atmosfery zbyt dużo dwutlenku węgla, będziecie płacić za to karę. Ale też trzeba zastanowić się, dlaczego oni produkują tyle tego dwutlenku węgla, czy może na przykład można ich wspomóc jakoś, doprowadzić do jakiegoś rozwiązania, które na przykład ten dwutlenek węgla może tą emisję tego dwutlenku węgla zmniejszyć. Także dla mnie, mówiąc szczerze, to podejście współpracujące jest nowatorskie <laughs> wręcz musiałbym powiedzieć. Raczej spodziewałem się takiej opiekuńczej wizji państwa i prawa.
Panie Michale, pierwsza kwestia. Pamiętajmy o jednym, że być może nie jesteśmy bardzo biednym społeczeństwem, ale też nie jesteśmy bardzo bogatym społeczeństwem. Zadajmy sobie pytanie, ile z nas, jak tutaj siedzimy, kupuje wodę w plastikowej, a ilu z nas w szklanej butelce? I dlaczego? Nie oczekuję odpowiedzi.
Dlaczego to jest zawsze bardzo dobre pytanie.
Dlaczego? Przede wszystkim koszty. Koszty. Gdybyśmy byli społeczeństwem bogatym, być może łatwiej by nam było podejmować decyzje ekonomiczne o tak podstawowym znaczeniu, jak pan mówi. Butelka szklana, a nie plastikowa, tym bardziej, że jest to zdrowsze dla nas, butelka szklana. Kwestia kolejna, jeżeli chodzi o technologię. Wbrew pozorom, polskie przedsiębiorstwa mają bardzo wysokie technologie, mają bardzo nowatorskie technologie i nie do tego sprowadza się problem ich funkcjonowania. Proszę mi wierzyć, że gdyby przedsiębiorca w Polsce nie był tak obarczony, nie nazwę tego walką, ale potyczkami czy rozmowami z administracją publiczną, żeby dostać pozwolenie, na przykład zintegrowane, i nie musiałby, może teraz działam na swoją niekorzyść, tyle przeznaczać środków na inżynierów środowiska, na prawników. Być może te technologie mogły być jeszcze lepsze niż są. Ale powiem panu, panie Michale, uczciwie, że Polska wcale źle pod tym względem nie wygląda. My mamy przedsiębiorców, którzy naprawdę, ma, ja również znam takich, nie mogę powiedzieć, kogo obsługuję, ale znam, którzy stosują najnowsze technologie w Europie. Co nie oznacza, że mogą spokojnie prowadzić działalność, bo nie. Właśnie dlatego, że jest opór społeczny i z czego ten opór bardzo często wynika? Wynika on z tego, że jak na pewno państwo wiecie, ważne jest to, może nie kluczowe, ale też jest ważne to, kto pierwszy się pojawił na danym terenie. Bo jeżeli ktoś chce mieć dom z basenem, to nie powinien budować się koło fabryki. Chyba tak. Natomiast pamiętajmy o jednym, że ziemia koło fabryki jest niewspółmiernie tańsza niż ziemia w miejscu na przykład koło Parku Narodowego, gdzie chcemy mieć dom z basenem, czyli typowo wypoczynkowy.
Z widokiem na żubry tam.
Otóż to. I teraz w tym momencie też zaczyna się walka, bo chodzi tak naprawdę o teren. Powiem panu, że są nawet przypadki, gdzie przedsiębiorcy po prostu wykupują tereny wokół przedsiębiorstwa, żeby mówiąc kolokwialnie mieć w końcu święty spokój i móc prowadzić działalność, bo o tym się nie mówi, ale na przykład mimo terminów wskazanych w kodeksie postępowania administracyjnego, w różnych ustawach, może pan pozwo- na pozwolenie czekać latami, latami. Mimo że takich terminów w ogóle nikt, żaden ustawodawca nie przewiduje. Po prostu jeżeli jest nastawienie władz lokalnych obarczone społecznością lokalną, która nie chce danego przedsiębiorcy z różnych względów. Bo jeżeli, jeszcze raz podkreślam, budujemy fabrykę w miejscu, gdzie były domy, wille, baseny, to oczywiście nie powinniśmy tego robić. Ale jeżeli ta fabryka już była wcześniej, na przykład jakiś P G R, i później my w tym miejscu stawiamy nowoczesne przedsiębiorstwo, a mimo to nas się nie chce, z prostej przyczyny, bo ktoś w międzyczasie wybudował dom. Jeden, drugi, trzeci, bo było taniej. I to jest problem. I czyj w tym momencie interes uwzględni, tak, uwzględnią władze publiczne, władze lokalne. One powinny godzić te interesy. Tak się też bardzo często dzieje. Uważam, że ogromną rolą w tym, o czym mówimy, czyli w szukaniu kompromisu we współpracy, jest rola organów kontrolnych, czyli Inspekcji Ochrony Środowiska, czyli regionalnych dyrekcji. Tak naprawdę uwierzcie mi to, jacy są inspektorzy, jakie oni mają podejście, to bardzo kształtuje relacje potem między tymi osobami, które korzystają z tego środowiska, bo tak bym to nazwała, a z tymi, którzy strzegą, by korzystanie z tego środowiska było zgodne z prawem. Bo mówił pan na wstępie o publicznych prawach podmiotowych, ale tak naprawdę najbardziej interesującym nas prawem do środowiska jest prawo do korzystania ze środowiska. I uważam, że gdybyśmy mieli, tak jak pan powiedział, bardziej rolę, rolę opiekuńczą państwa, która nie sprowadza się do tego, żeby nas głaskano po głowie. Nie, ale żeby nas słuchano. Czy to jako osób fizycznych, które chcemy coś zrobić, na przykład jakąś inicjatywę proekologiczną, czy też jako przedsiębiorców, którzy jednak płacimy podatki, płacimy opłaty, również czasami tak podwyższone poza tymi środowiskowymi. Utrzymujemy społeczność lokalną, dajemy jej miejsca pracy, czyli kształtujemy system ekonomiczny w tym kraju. Być może gdyby nas wszystkich bardziej słuchano, od podstaw, byłoby prościej, po prostu po ludzku prościej, bo jak powiedział jeden z polityków naszych lokalnych, przede wszystkim należy rozmawiać. Naprawdę rozmawiać. I w mojej opinii zawsze rozmowa gwarantuje dziewięćdziesiąt procent sukcesu. dziesięć to już jest takie, bo nie chcę, bo nie, ale dziewięćdziesiąt procent zawsze. Ugoda zresztą, co też staram się podkreślić i też jak gdyby preferować i w swojej praktyce, ale też zawsze na to wskazuję w badaniach. Nic tak nie gwarantuje sukcesu, jak zawarcie ugody. Bo z wyroku zawsze jest ktoś niezadowolony, tak? Bo ktoś przegra, tak? Druga strona wygrywa, jedna przegrywa. Ale ugoda zawsze daje gwarancję większą niż wyrok, że obie strony zrobią to, czego tak naprawdę ustawodawca i organy wykonujące i stosujące prawo od nas oczekują.
Dokładnie, że to wsparcie też jest istotne, nie? Że często zwracamy, też myślę nawet tak, nie wiem, byłbym przedsiębiorcą, myślę, że przyjedzie do mnie inspektor środowiska, to raczej, żeby mnie pogonić niż e, pomóc jakoś. Nie musi tak być, bo sam przedsiębiorcą nie jestem i nie wiem, jakie jest doświadczenie, ale jeśli miałem sobie wyobrazić tę sytuację, to właśnie w ten sposób.
Panie Michale, jest bardzo dramatycznie czasami. Proszę mi wierzyć, to są wycieczki, to są wizyty również od dziesiątej w nocy razem z policją i to nie są kontrole, które trwają Godzinę.
O!
To są kontrole, które trwają miesiącami. I na przykład inspektor przychodzi i oczekuje wstrzymania czegoś, jakiejś części produkcji. Wyobraża pan sobie jako przedsiębiorca tak funkcjonować? Przez miesiąc, przez dwa, przez pół roku?
Właśnie zachować wypłaty dla pracowników, opłacić wszystkie rachunki, księgowości, nie księgowości, no to są ogromne koszty, które trzeba ponieść, ktoś musi za to zapłacić. To jest coś, co naprawdę jest pewnie bardzo trudne w ogóle, żeby tą, takie, takie działania prowadzić i żeby wyjść z tego jakkolwiek obronną ręką, ale myślę też, że bardzo trudne będzie godzenie tych wszystkich interesów. I tak jak pani mówi, dziewięćdziesiąt procent to jest rozmowa i na pewno ona jest ważna, ale samo rozsądzanie, kto powinien co zrobić albo co będzie najlepsze dla wszystkich, w tym dla środowiska, na pewno jest bardzo ciężką pracą. I jestem bardzo ciekawy, czy ma pani jakiś pomysł na to, jak co mogłoby polepszyć tą współpracę między tymi różnymi interesjonariuszami w obrębie tych, tych zagadnień. Może ma pani jakąś złotą zasadę albo jakąś cudowną pigułkę, która może polepszyć tą sytuację?
Panie Michale, pigułkę mam, ale taką, którą jeszcze testuję, ale która przynosi naprawdę efekty i nie, i, i nie jest placebo. I to nie jest placebo. Tak naprawdę to jest właśnie rola prawnika, bo ten podcast skierowany jest też do studentów, do prawników. Rola prawnika dzisiaj, rola adwokata, radcy prawnego polega właśnie na tym, że to my musimy znaleźć rozwiązanie. Ja dlatego współpracuję z, z firmami zajmującymi się kwestiami środowiskowymi, inżynieryjnymi bardzo często i jadąc do organu, jadąc na spotkanie ze społecznością lokalną, szukamy rozwiązania. I to rozwiązanie ma być rozwiązaniem nie tylko korzystnym dla przedsiębiorcy, czy nie tylko korzystnym dla społeczności lokalnej, ale właśnie korzystnym dla wszystkich. I proszę mi wierzyć, takie rozwiązania można znaleźć, przy czym, jak przy każdej ugodzie, ktoś coś musi dostać, ale z czegoś zrezygnować. I ja tak naprawdę rolę organów administracji publicznej upatruję w tym, że one powinny być taką jednostką, która jak już musi, niech narzuca, niech kontroluje, niech stosuje metodę władczą, ale niech przede wszystkim będzie tym takim barometrem między tymi podmiotami i oczekiwałabym, i myślę, że to już ma miejsce, że organy administracji jak gdyby pomagają wypracować ten konsensus. Pomagają i proszę mi wierzyć, daje to naprawdę najlepsze rezultaty. Tym bardziej, że i badania w Polsce, i badania na szczeblu międzynarodowym wskazują na jedno. Metoda władcza nie działa. Po prostu, jak każdy człowiek, ja, pan, można nam kazać. I my nawet to zrobimy dziesięć razy, ale za jedenastym razem się zastanowi, co tu zrobić, żeby tego nie zrobić, chyba że będę miała z tego jakąś korzyść. To jest normalna cecha człowieka, taką mamy naturę. Szczególnie ludzie wybitni, inteligentni są zazwyczaj mało pokorni, ale za to bardzo pomysłowi i zmieniający świat. Dlatego wydaje mi się, że z moimi kolegami właśnie zajmującymi się inżynierią środowiska, my taką pigułkę mamy. I właśnie ja tak prowadzę swoją działalność i tak reprezentuję klientów. Kiedy muszę, wejdę w spór, ale kiedy muszę. Natomiast zawsze zrobię wszystko, żeby sporu uniknąć, a jak już jestem w sporze, to staram się wypracować ugodę. I proszę mi wierzyć, organy administracji coraz częściej jak gdyby przejmują tą pałeczkę, są z tego zadowolone, bo one też mają efekty. Po prostu.
Czyli zmienia się to powolutku.
Tak, zmienia się, ale powolutku.
<laughs> Rozumiem.
A niech pani powie, bo jestem też bardzo ciekawy, jakie jest miejsce organizacji ekologicznych, które robią happeningi, te, które dbają o to środowisko i nagłaśniają te wszystkie kwestie z ochroną środowiska związane. Gdzie w tym całym, tej całej układance jest dla nich miejsce? Jak wygląda współpraca z nimi być może?
Już mówię. Współpracuję z organizacjami ekologicznymi. Powiem panu, że generalnie wszystkie organizacje ekologiczne, może będzie to niepopularne, podzielę na dwie grupy. Organizacje ekologiczne, które naprawdę realizują cele ekologiczne i przed nimi naprawdę chylę czoła. A druga część organizacji ekologicznych są to tak zwane organizacje ekologiczne powoływane ad hoc, żeby po prostu włączyć się w postępowanie i reprezentować de facto czyjeś interesy. Bo o czym się rzadko mówi? Że tak naprawdę nie wszystkie postępowania się prawne wytacza po to, żeby coś osiągnąć. Niektóre postępowania robi się tylko po to, żeby wyciągnąć informacje do innego postępowania. Jest to oczywiście nadużycie prawa. Ja o tym nawet pisałam, ale mamy bardzo słabe mechanizmy, szczególnie administracyjne, jeszcze cywilne pół biedy, ale administracyjne, tylko na poziomie orzecznictwa, które właśnie przeciwstawiają się takim działaniom, że de facto po to się coś tylko robi, żeby mieć informacje, żeby potem wiedzieć, jak zaszkodzić, jak wykorzystać swój potencjał informacyjny, żeby wygrać inną sprawę. I niestety bardzo często wykorzystuje się też organizacje ekologiczne. I być może z tego powodu organizacje ekologiczne mają różny P R. Jeszcze raz podkreślam, są organizacje świetne, które naprawdę robią kawał dobrej roboty, ale są organizacje tylko po to powstające, żeby po prostu zabezpieczyć czyjeś interesy i móc się włączyć w postępowanie. Ale co jeszcze jest ciekawe, bo o tym się rzadko mówi, że warto włączać w postępowania środowiskowe prokuratora. I to w postępowania administracyjne. Prokuratorzy naprawdę robią bardzo dużo dobrego. U nas też są tacy prokuratorzy w naszym regionie, którzy właśnie starają się godzić interesy, tak jak pan wspominał i o, o czym rozmawialiśmy, interesy publiczne z interesami indywidualnymi.
Dziękuję bardzo. I tak już na koniec naszego wywiadu chciałem zapytać, czy ma pani jakiś taki przekaz dla studentów, doktorantów, młodych naukowców, którzy będą pracowali z zagadnieniem prawa środowiskowego i ochrony przyrody i być może może pani wskazać jakieś kierunki, w których mogliby się zwrócić albo o czymś powinni pamiętać. Jaki byłby taki przekaz?
Panie Michale, przede wszystkim chciałabym wszystkich bardzo zachęcić do tego, aby zajęli się tym prawem, tym zbiorem przepisów na poważnie. Być może dlatego jest niewielu chętnych, bo wbrew temu, co jest w opinii powszechnej, nie wiem, czy nie jest to największa grupa przepisów w tej chwili, tak naprawdę prawnych, która się bardzo dynamicznie rozwija. To już dawno nie jest żaden dział prawa administracyjnego. To jest kilkadziesiąt ustaw z aktami wykonawczymi, to jest kilkaset aktów normatywnych. Żeby się w tym połapać, myślę, że chyba nikt, kto wie, o czym mówi, nie powie, że wie wszystko. Dlatego ja sama dwadzieścia kilka lat temu nie chciałam się tym zajmować. Powiem państwu uczciwie, byłam cywilistą. Typowym cywilistą, który kończył aplikację prokuratorską, potem aplikację radcowską. Nie lubiłam prawa administracyjnego, a los chciał, że muszę się tym <laughs> zajmować. Natomiast wtedy mi powiedziano, Ewa, uwierz mi, to jest przyszłość. To było dwadzieścia sześć, siedem lat temu. Uwierz mi, to jest przyszłość. Zajmij się tym. I się tym zajęłam.
I nie żałuje pani?
Nie. Powiem panu uczciwie, panie Michale, że myślę, że to był strzał w dziesiątkę. Tylko, żeby naprawdę, i to jest też główny problem, jeżeli chodzi o te przepisy prawa, Żeby być dobrym praktykiem, musi pan znać i prawo administracyjne, i cywilne, i karne, bo do tych wszystkich gałęzi prawa odwołują się kwestie środowiskowe. I tak naprawdę dopiero znając te wszystkie elementy, czyli mając tak naprawdę dość sporą wiedzę prawną, może pan stosować to w praktyce, czy pani, która będzie się chciała tym zająć, stosować w praktyce. Jest to bardzo ciekawe, jest to bardzo twórcze i myślę, jest to wyzwanie dla osób, które chcą zrobić coś więcej w życiu, a być może chcą się tym prawem zająć na zewnątrz. Bo ja, żeby używać prawa, bo nie ja je stosuję, ani je nie wykonuję, ja reprezentuję przedsiębiorców. Żeby dobrze to robić, staram się jeździć po świecie i zobaczyć, jak wygląda świat. Pan mówił o bizonach. Ja chylę czoła przed Hindusami, którzy są, nie wiem, czy biedniejszym, ciężko mi to określić, ale nawet ich stać na to, żeby wyłączyć światła w Delhi i w ten sposób dać wyraz temu, że chcą chronić środowisko. Że wiedzą, że to, co dostali, nie jest im dane na zawsze i bezspornie. Dlatego uważam, że ten zbiór przepisów jest ogromnym wyzwaniem i bardzo ciekawym obszarem, tak dla badaczy prawa, jak i dla praktyków. A jeżeli ktoś chce być jednym i drugim, to powstanie prawnik idealny. Tylko to wymaga ogromnej pracy i być może część z Państwa, czego Wam serdecznie życzę, skończy poza granicami tego kraju, utworzy drogowskazy ratujące całą planetę. Ponieważ o tym Pan nie mówił, tak naprawdę ja doktorat pisałam z ochrony klimatu, z handlu emisjami. To było zupełne novum, to było dwa tysiące pierwszy rok, czyli x lat temu. I tak naprawdę wtedy się mówiło o efekcie cieplarnianym. Dzisiaj te zdania są już tak naprawdę podzielone. My nie wiemy, czy to jest ewolucja świata, czy po prostu nie jest to zmiana tak epoki w tą czy w tamtą, czy rzeczywiście jest to ingerencja człowieka. Ale jeżeli nie mamy pewności, to mamy zasadę przezorności i prewencji. Jeżeli nie wiem, jak jest, to robię wszystko, żeby przynajmniej moje zachowania nie pogorszały stanu tego, który jest. A co jest, to pan widzi. Pan mówi, że we-, zmieniła, zmniejszyła się populacja bizonów. Są gatunki, które już w zasadzie w całości wyginęły. Podobno zostało dwadzieścia kilka procent gatunków tych, które były jakiś czas temu na Ziemi. Róbmy tak dalej, to bylebyśmy zostali sami, bylebyśmy mieli czym oddychać, będąc sami, czego nam oczywiście nie życzę. I ostatnie zdanie. Uważam, że prawnik ma czołową rolę. Czołową rolę w kształtowaniu stosunków ludzkich, w tym również stosunku do środowiska, do przyrody. I uważam, że to jest misja. To jest nie tylko praca, to jest misja. Dlatego zachęcam wszystkich do niej i zawsze służę pomocą, jeżeli jako starsza koleżanka, która miała trochę więcej czasu, żeby się czegoś nauczyć, będzie mogła coś powiedzieć, co być może się któremuś z Państwu przyda. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czyli tutaj rola prawników, osób zajmujących się prawem środowiskowym jest nieoceniona i są konieczni do tego, żeby dochodziło do różnych ugód między różnymi stronami tych często sporów, żeby mogli godzić interesy. I myślę, że możemy pożyczyć wszystkim takich strzałów w dziesiątkę jak pani, żeby, żeby coraz częściej się ktoś nowy tym zajmował. Czyli podsumowując, ugoda zawsze lepsza niż konflikt. Prawnicy są na pierwszej linii frontu w walce o środowisko, niekoniecznie ochronę środowiska. I myślę, że z tymi myślami możemy zostawić naszych słuchaczy. My z panią profesor już się z państwem żegnamy. Dziękuję pani profesor za świetną rozmowę, było mi naprawdę bardzo miło.
Panie Michale, bardzo dziękuję. Mi również było bardzo miło. Dziękuję wszystkim słuchaczom.
Dziękuję i do zobaczenia, być może do usłyszenia.
I myślę, że możemy Państwa zostawić z tą myślą. Ja nazywam się Michał Pietruszewski, naszą gościnią była pani profesor Ewa Czech. Do usłyszenia.
Do usłyszenia Państwu.
Ja nazywam się Michał Pietruszewski, a Państwo słuchali podcastu EkoLOGICZNI.
Projekt EkoLOGICZNI studenci i doktoranci tworzony jest przez Stowarzyszenie Absolwentów Wydziału Prawa Uniwersytetu w Białymstoku we współpracy ze studentami i doktorantami. Zadanie publiczne współfinansowane ze środków otrzymanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku od Ministra Nauki w ramach konkursu Organizowanie i animowanie działań na rzecz środowiska akademickiego.